Hello! Witam was w kolejnym odcinku Pioneers, w sumie of Pagonia. Jesteśmy. Hello, witam was w kolejnym odcinku z Pagonii. Jesteśmy tutaj na starcie, na menu, dlatego że jestem po aktualizacji i chcę wam powiedzieć jedną rzecz. Można grać współ-, we współpracy. Mamy dołącz do gry poprzez listę znajomych lub wklejamy identyfikator gry i dołączamy do rozgrywki. Możecie m-, maksymalnie grać czterema swoimi za znajomymi. Więc to jest świetna, świetna opcja, którą dodali. A my już przechodzimy do naszej gierki, którą mam nadzieję lubicie w moim wykonaniu. Okej, ostatnio skończyliśmy na tym, że nasz zajebisty strażnik zabił, e, tutaj, e, zabójcę, czyli naszego wroga u góry. Okej, nie przedłużając dalej, będziemy sobie, e, kosić. Tutaj mamy to ogrodzone, czyli dotąd możemy, tutaj możemy dotąd, bo musimy wybić ich, więc potrzebujemy większej ilości tutaj chyba strażników bodajże. Okej, mamy tutaj farmę, chatki, e, też chatki by nam się przydały, no i to jest bardzo dobry ruch, więc budujemy to, czego na pewno nie mamy. E, znaczy mamy i nie mamy. Jedna chatka więcej. Tutaj chyba nie możemy przekręcić, bo tu już jest morze, dotyka morza, więc nie fajnie, ale możemy tutaj. Widziałam? I zbudowaliśmy dwie chatki więcej. Mamy populację, musimy zbudować szopę tkacką. Mm, to widziałam gdzieś w przetwarzaniu, tak, tutaj. To jest dla osób, dla krawców, tak? Tkacze wytwarzają tkaniny, sznury i tak dalej. No, do budynków. No to jednak nie. <laughs> Dobra. Mm, to tkaczów nie chcę tam umieszczać. No dobra, ale tutaj nie będę miała drogi. Chyba że dam radę pociągnąć jakąś drogę stąd. Tak. Tak. Słuchajcie, a tu? Mogę tej drogi razem z tym. A to jest przykre, wiecie? O, bo chciałby człowiek, o właśnie, pociągnąć drogę jakoś tak, potem pociągnąć ją tutaj. Właśnie i żeby to było. Tylko ja nie wiem, czy te drogi muszą się aż tak łączyć, nie? Czekajcie, pociągniemy. I na pewno tu pociągniemy, więc to już jest coś. I teraz mamy popula-, nie populację, przetwarzanie. I mamy jeden budynek tkaczków, tak? I teraz ciekawe, czy to się będzie. Chyba będzie, okej, bo tutaj się kończy. To chyba nie muszą być tak podłączone bardzo. Nie jestem w sumie pewna tego. Także wszystkiego uczymy się na bieżąco razem, e, ze sobą. Oczywiście zapraszam również na Facebooka Pagonii, e, na różnego rodzaju tam ich strony, dlatego wie, że wiele można się dowiedzieć, tak? Mają tą oficjalną, e, oficjalnego YouTube'a, oficjalną stronę Pagonii, na której zawierają bardzo dużo informacji dotyczących gier i stamtąd można wiele wywnioskować.
Dobra. Tak jak właśnie te aktualizacje, tak? E, tutaj mamy ten dom tkaczów, tutaj mamy jedną mennicę, która się robi. Zobaczmy, czego jeszcze nie mamy. O, tutaj nie mamy w cholerę rzeczy jakby. Ale czego my potrzebujemy? Mennica się buduje. E, kuźnię drugą. Potrzebujemy drugiej kuźni. Tu kopalnię, ale czy tutaj będzie... O, jest kuźnia. Dobra, w takim razie potrzebujemy kuźni. Kuźnia przy kopalniach myślę, że moim zdaniem jest ok. Także od tego tutaj nie da się tego zbudować. Ale tu już się da to zbudować, moi drodzy, więc tutaj walniemy sobie kuźnię po prostu. Nie, tutaj gdzieś o. Tu i dociągniemy do niej tak okrakiem tą ścieżkę, żeby tutaj coś jeszcze można było zbudować. Także mamy drugą kuźnię w trakcie budowania i możemy sobie przyspieszyć czas. Niech sobie tam, widzicie, jak ludziki sobie zapierdzielają. Niech się przyspieszy ten czas. Mamy dokończ pomnik dzika, zaopatrz obóz ekspedycji. Który to był obóz ekspedycji? Ale co tutaj mamy? Możesz zapocząć do miejsca, wytycz szlak handlowy do wskazanego miejsca godnego. To chyba jest to, tak? Ob- obóz ekspedycji. My musimy tutaj dotrzeć, czyli musimy to tutaj przejść i zrobić drogę. A nie możemy, bo mamy tu, bo mamy tych, tych wrogów. Musimy mieć wieżę strażniczą, która będzie tutaj nas bronić. O cholercia. No to będzie ciężko. I dostarcz towary. Wyślij wymagane towary z posterunku handlowego. Czy mi się już posterunek handlowy zrobił? Tu jest. Ale my chyba nie mamy. Hmm. Dobra, ale tu są jakieś statusy. Właśnie tu by się... Tu jest właśnie to, że powinniśmy mieć yy, jakby jakiegoś samouczka, który by nam pokazał, yy, jak się tutaj obsługuje tym wszystkim, bo też, też nie wiadomo, co możesz robić, a czego nie możesz robić, tak? I, i to jest, kurczę, okropne. Dobra, a jakby tak spróbować ich zaatakować? Nie wiem, I don't know. To jest odkrywca, to nieważne. Dalej. Niech nam się wszystko pobuduje i zobaczmy, zobaczmy, co to wszystko będzie tak naprawdę oznaczać, bo fajnie by było, żeby...
Nie wiem. Pójdźmy. Nie wiem, czy ja tym nie zabiję, ale... Ale każdy, każdy by chciał. Nie wiem, czy tego też. To jest rozkaz budowy. Ale nie ma czegoś takiego... A to jest chatka odkrywcy, widzicie? No Jezus. Tu jest wieża strażnicza. O, nie, nie, nie. Tu jest to. Dobra. Niech zaatakują. Zobaczymy, co się wydarzy. Tam w ogóle będą szli? Nie będą szli. Strażnicz. Jest ich sześciu. Idą? Odkrywcy nie. Strażnik, stra... O nie, oni... To jest grane. Oni mi ich wybijają. Się tutaj naparzamy z nimi. Jak widzicie, sobie tutaj walczą. O, z włócznią mam tutaj. Dobra, dobra. Jest ten obóz wybity. Czyli tak to się robi. Czyli musicie wejść na wieżę strażniczą i tam przeczytać, żeby oni tam mogli więcej. Okej. Ile naszych? Naszych też się troszeczkę powybijało. Przykro mi bardzo. Tu jest pomnik. Kamień. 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 To jest kamień. Dobra, i teraz y, wieża strażnicza. Jest, ale nie ma nikogo. Dobra, a w tej wieży ile jest jeszcze? Trzech. Dobra, a w tej wieży ile jest? Pięciu. Dobra. Dobra, czekajcie, ale to bym chciała. Zaatakujmy je tutaj. A, nie mogą. Nie mogą. No dobra. Ci mogą, więc niech atakują. Ale też kurde szkoda, że my nie mamy więcej tych żołnierzy, że się nie szkolą. Tu się jeden szkoli i tak dalej. Nie, dobrze. Bardzo niedobrze. Werbowanie jednostek. No to werbujcie szybciej mnie tu. Tak no. My naprawdę nie, po prostu nie potrzebujemy więcej chatek. Mieszkający tu tragarze, ników, gospoda. Okej, róbmy dalej.
Werbuj leśnika. Wyszkól jednego leśnika do gi- gildii łowców. Łowczych. Leśnik. Pasy próbuję, nie wiem. I leśnika, ale jest. Się werbują wszyscy. Jeden. Więc chyba się werbują. No bo w tym, tym mogą, mogą być dziesięć na dziesięć, dziesięć na dziesięć. Musi być więcej chatek, mi się wydaje. No, być więcej chatek, więc pobudujemy po prostu chatek, chatek siedziby. Dobra. Zbudujemy tu małe osiedle, więc przeciągnę tą drogę. Dlaczego się nie... Dobra, ciągnę sobie ją tak. Niech sobie będzie. I teraz pobudujemy troszeczkę tutaj tych domów. Zbudujemy również siedzibę, żeby było więcej po prostu tych osób, które możemy szkolić i tak dalej. Nie możemy, ale możemy tu. Więc tak naprawdę mamy już sporo chatek, które są podłączone pod... No, brak podłączenia z największą drogą. Dobra, już wam to robię. Aha, ciekawe jak się to... Mm. Ja bym tą wieżę strażniczą... Nie mogę tego... Dobra. Zburzymy ją. Połączymy drogi. Mamy, mamy. Dalej. Wieża strażnicza. Będzie tu. O, z tej strony. I z tej strony będzie. No i teraz tak. Jak jest ta wieża strażnicza, to jeszcze by pasowało tutaj, moi drodzy, zrobić coś takiego, żeby to wypadło fajnie. <laughs> Fajnie. No ale fajnie, bo już tutaj z tej prawej strony pozbyliśmy się e, obozu. Tutaj leżą jeszcze zwłoki. A naszego strażnika chyba. I tu bandyta weteran. No i tutaj pasowałoby się też tych pozbyć tego obozu. Nie, tu jest kolej, tu jest w cholerę tych obozów bandytów. W ogóle jak znaleźć, jak być status, jak status, nie. Hmm. Tu będą kupki.
Dobra. Tutaj są kupcy. Będzie skarbiec. To jest duży magazyn. No jego też by się... Pasowałoby go dobrze postawić, tak? Żeby on tu był. A z tą strony na przykład... O kurde. Już tyle odkryli? Patrzcie, ile mi ominęło. Wow, tu już mega dużo odkryli. Jak mnie to wszystko ominęło. W ogóle... Wokół lasu. No i tu, y, tu można po prostu postawić drwala kolejnego, dlatego że jest bardzo dużo drew, drewna tutaj. Chatka dwa, drwala y, i tartak. Nie wiem, że się nie zmieści ten tartak. A, ale się zmieścił tu. Dobra. Dobra, jest tutaj chatka drwala i tartak. Nie ma przetwórstwa kamienia. To też powinno być gdzieś tutaj umiejscowione, bo jest kamień. A widzicie, nie ma miejsca w ogóle, to jest najgorsze. Na nic nie ma miejsca. No mógłby być... No w sumie niech będzie i tu, bo tu też jest sporo kamienia. Też da drogę dojść, bo <laughs> wszystko porozwalane na różnych strefach. No ale cóż. Odkrywca, węgiel ma i tak dalej. Tutaj mamy wapień. Fajnie, bo mogą sobie oni to roz, rozchodzić. Nawet nie zauważam naprawdę, że z prawej strony już praktycznie mm, wszystko jest y, y, odkryte tam, y, że ta mapa już tutaj w połowie, ona jest obszerna, mega obszerna, mega obszerna. Widzicie, tutaj jest wielka ta mapa. Ale my już troszeczkę odkryliśmy, tak? Też? Może bardziej. No więc jest... No ja jestem dumna z moich odkrywców, bo sama nawet nie wpadłam na to, że jest to poodkrywane, tak? Okej, co by tu dalej um, powiedzieć? Hmm. Musimy e, zobaczyć, jak się zaprzyjaźnić z nimi. Da się w ogóle wziąć odkrywcę, że dam się z nimi. Da się. Chciałabym...
Hmm. Nie, to na razie nie. A tutaj mamy budowników, to jest tragarz. Strażnik sobie tam idzie i odkrywa w ogóle tą wieżę strażniczą, jak tutaj postawią, to będzie fajnie, bo też można więcej. Myślę, że Akademię Wojskową, skoro mamy... Aha, dwie akademie, tak. Dwie. Może tutaj będziemy werbować tylko strażników, a tutaj będziemy werbować i strażników, i żołnierzy. Myślę, że to jest dobry pomysł. To nie jest głupi pomysł, moi drodzy. Tutaj mamy garnizon. Mhm. A, jebazem. No potrzebujemy więcej ludzi, więc potrzebujemy więcej chatek. Jak będziemy mieć ludzi, to będzie super, ale nie wiem nawet ile mamy ludzi. A że tym się nie da pływać. Idzie tam gdzieś zbierać rzeczy. Mamy rybaków trzech, tak? Tak. W ogóle trzeba popatrzeć, bo czegoś jeszcze mamy. Mamy zbudować skarbiec. A ja, ten skar- ja tego skarbca nie zbudowałam? No, widzicie, najśmieszniejsze. Pewnie piekarnia. Piekarnię w ogóle nie zbudowałam. Co ze mną za, co ze mnie za osoba, która tutaj zarządza wszystkim, wiecie? No to tak wam powiem, cienko bym to wszystko przetrwało. Więc gdzie ja widziałam skarb? Tu chyba. No, nie zbudowałam, bo nie było miejsca. Bo chciałam tam ładnie sobie tam gdzieś zbudować, no i wyszło, nie pykło, nie wiem. Nie wiem, co tu się wzięło. Nie, żartuję, nie. No po prostu, jeżeli nie mamy miejsca, no to zbudujemy gdzieś tutaj blisko. O, przerzucimy w inną stronę. Aha. W inną stronę, w tą stronę przerzucimy i po prostu tu będzie skarbiec. Ciul, że tam jest cholery bandytów i mogą nas okraść, ale to będzie skarbiec. No i w sumie wieżę strażniczą też możemy jeszcze zbudować jedną. Tutaj sobie blisko. Nie wiem. O, tak pociągniemy. I jest git. Ktoś mnie tam atakuje. Nie, no zabił mi dwóch. Nie, musimy to jakoś e, ogarnąć, moi drodzy.
Mhm. Musimy tutaj zaliczaj cele frakcji. Czyli po prostu te tutaj. Musimy zaliczać. Chatka węgla. Chatka węgla. Tu. Niech sobie będzie tu. Znowu źle postawiłem. Anuluj budowę. Tak. Chatka węgla. O, teraz jest git. No i moi drodzy, jakoś to idzie, tak? Jakoś nam się tutaj układa wszystko. Dobra. A my tutaj jeszcze możemy mieć dalej. Widzi pani, już, już nam się tutaj wszystko układa. Mamy dwadzieścia pięć tragarzy. No, zero na dwadzieścia pięć. Ale mamy tam tragarzy i innych takich. Okej, chyba. No git. czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. A, mamy tyle osób chyba. Nie wiem, o co to. Aha, to są osoby, które przyjechały. A reszta z nich to są już osoby, które jakby się narodziły chyba, czy coś takiego. Nie wiem, ale te chatki są wymagane, no żeby mieć więcej po prostu jakby tych osób, tak? Do werbowania i w ogóle do wszystkiego. Kafe. Dobra, trzeba tą piekarnię y, stawić, bo no cholera tego nie mamy. A, studnia by się jeszcze przydała, powiem szczerze, bo tutaj chyba są mało ich z tych studien, studni, a woda jest potrzebna. Y, wiatrak. No i tu jest mąka. I się nawet tego tutaj nie postawię nigdzie. Mogę sobie postawić. Hmm. Gdzie, gdzie ja mogę postawić? Ale daleko jest ten wiatrak, to co, będę sobie zbierać nie wiadomo skąd.
Mąka wyprodukowana w wiatraku jest przetwarzana w piekarni. No to musi być i piekarnia, i ten. No to muszą być obok siebie, dobra. To inaczej niż tak, jak ja sobie tu rozplanuję, nie będzie. Czyli tu będzie piekarnia. Nie, wiatrak. Tu będzie piekarnia. Mamy też blisko studnię, tak? O. Tu jest. Stawię jeszcze jedną. Tutaj bardzo blisko. Będzie super. Cementu nie ma. No cóż. Ale mamy już więcej ludzi, którzy mogą tutaj się... Nie mamy handlarza. To nie mam wziąć handlarza. Chatka handlarza by była, czy coś takiego? Zaraz obczajmy. Nie no, wszystkie chatki tu są. Zaraz, zaraz. Tutaj mamy wszystko. Tutaj mam prawie wszystko, bo robi się przetwórnia kamienia. Tutaj w tej populacji mam wszystko. Tutaj również mam wszystko. Tu mam wszystko. Tu mi się buduje yy, szopa tkacza. I tu nie mam tylko kowala. Hmm. Czy my musimy wyszkolić handlarza? Zaraz, czy da się tu handlarz? Nie no, trzynaście jest. Pokaż mi handlarzy. Jak, czy ja mogę jakoś ich zobaczyć? Muszę sobie to rozszerzyć, wszystko widzę. Normalnie tutaj nie wszystko mi pokazuje. Proszę wszystko. osiemset dwadzieścia dziewięć osób mam. Ja pierdzie. Proszę mi wszystko pokazywać. No co to mi nie pokazuje u góry? Kogo ja do czego mam? Czyli ja mam handlarzy dość dużo, dość sporo. No dupa ja śpierną stać. Dobra, nieważne. Resztę. Ale mam handlarza.
Teraz. A. Mhm. Okej, okej, okej. Potrzebuję tutaj odkrywcy. Mm. Jednej e, chatka odkrywcy. Dobra. I e, bo ja chcę, żeby oni sobie tam... Dobra. I teraz oni będą mieli miejsce pracy. Dobra, to zaraz. To zniszczyliśmy. A, to wcześniej zniszczyliśmy wrogi obóz. Chyba. Tak, bo to jest jeden, drugi. Ten. Ale tu już zostało tylko dwóch. Ładnie. Dobra, tu mamy chatki pobudowane. Mamy wieżę strażniczą. Dobra. Wojsko. Jak jest z wojskiem? dwadzieścia siedem. To jest git jeszcze. Mamy resztę jeszcze bandytów. Tu poginęło trzech. Mamy jednego strażnika. Więc już mamy kupców czternastu. Okej. Dobra. W takim razie, moi drodzy, na tym skończymy i widzimy się w kolejnym odcinku, gdzie będziemy próbować przehandlować się z innymi. Mamy jeden obóz zniszczony, więc to jest super sprawa. Odcinki jak zwykle półgodzinne i mam nadzieję, że się podobało.